Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do naszego Dino Parku. No to tak, zaczynamy od zrobienia porządku i pozbierania kasy, bo nam się tutaj napełniły nasze, nasze sklepiki, więc zaczniemy od zebrania tej kasy. Niech się nam tu dalej napełniają, a jednocześnie sobie tutaj troszkę wysprzątamy. Tu się coś produkuje, czy się coś buduje, coś tutaj robi. Chyba się produkuje, albo się ulepsza, nie wiem, nie mam pojęcia, co się tu robi, ale coś się nam tutaj robi, tak? Dobra, tutaj sobie zrobimy, tutaj mamy śmietniki, tutaj mamy taki duży sklepik, troszkę roślin do podlania, elegancko, tutaj śmieci, tutaj troszkę wody. O, ja tutaj gdzieś wybudowałem sklepiki, tak, chyba ten, ale ulepszenie na dwudziestym ósmym i tutaj ten chyba jest nowy do wybudowania. O, akurat powstał. Elegancko, zobaczymy jak z ulepszeniem na trzydziestym dziewiątym. No to w sumie sobie go teraz nie ulepszymy. No ale dobra, ale mamy sklepik. On tam chyba osiemset kasy da radę zbierać, więc jest całkiem fajnie, że nam zbiera troszkę kasy. Zawsze to tam jest prawie ten tysiąc więcej za każdym logowaniem się, nie? Za każdym razem jak zbieracie, to jest prawie ten tysiąc więcej. E, co się stało? E, ogród, podlewanie, dobra. Coś nam wskoczyło, jakaś nagroda. Zastanawiałem się, co tu nam tutaj wskoczyło. To przesuwam ten ekran powoli, ale i tak mamy jakieś zacinki, nie wiem. Znaczy mam tą grę puszczać, żeby nie było tych takich zacinek. Cały czas jakieś takie jakieś ścinki są. Ale będę powoli, więc może tego tak nie będzie, nie będzie widać. Nie da się tak bardzo zapłynnie tego. Co my tu mamy? Tu mamy możliwość wynajęcia ludzika. Ogrodnik podlewa twoje rośliny, zbierać śmieci. Opiekun twoich wybiegów, zespół trzech. No to nie, weźmiemy, weźmiemy sobie może opiekuna. Tak, weźmiemy sobie opiekuna, mamy gratis, to weźmiemy sobie jednego, a weźmiemy sobie wszystkich, tak. I tego też, jak jest gratis, weźmiemy sobie wszystkich. Dwa wolne miejsca, dobra, wystarczy ich tyle. Oni mi tu expa nabiją, że mi levele momentalnie wskoczą, więc nie ma problemu ich tutaj za dużo brać. Nie mamy za wielkiego naszego tutaj. Patrzcie, on już obrobił te zwierzątka.
Ja chyba to muszę rozmnożyć. Ja je mogę, nie, czekaj, nie to. Ja je mogę rozmnażać? Legowisko na poziom drugi, a temu nie mogę, widzicie? Taki bajer. Dobra. Ulepszamy legowisko. I niech się tutaj nam to ulepszy i wtedy będzie można ich rozmnażać, tak? Co myśmy tu chcieli zrobić? Hmm, informacje dla tych mamy. Tutaj mamy. Czekajcie, ja muszę jakiegoś dinozaura wyhodować. Najchętniej bym tutaj te dinozaury gdzieś powrzucał wszystkie, żeby mi tutaj nie zawadzały. Albo w sumie nawet i posprzedawał. Mamy masę dinozaurów do postawienia. Ale no, wiecie, powoli, powoli. Wyhodować mam takiego. Dobra, zobaczymy, czy możemy rozmnażać takiego. Możemy rozmnażać. Więc dobra, hodujemy. Ja bym to mógł wszystko postawić w jednym odcinku, no i co bym robił w inne odcinki? Tylko takie obrabianie. Tak, szanujmy sobie tych dinozaurów, bo no, nie zawsze będziemy mogli je stawiać. E, mamy to postawić, tak? E, jeziorko to ma być miejsce zajęte na jakichś wybiegach, czy to ma być dekoracja po prostu? To jest chyba po prostu dekoracja. Dobra, dekoracja, no to stawiamy. I tego misja potrzebuje, to stawiamy, nie? Dobra, jest. E, I wyhoduj takiego dinozaura. Możemy takiego hodować, czy nie możemy? Teraz sobie zerkniemy. Możemy, dobra. To teraz hodujemy te dwa dinozaury. dwanaście procent, no malutko. Ale dobra, tego teraz nie wyhodujemy. Posiadaj na piątym. E, tego możemy postawić. Mam tu tego dinozaura. Więc możemy go postawić. Znajdziemy mu tylko jakiś wypasu, pasujący do niego wybieg. E, czyli myślę, że, że całkiem fajnie by było tutaj postawić go na tym wybiegu. Jest jeden. Zaliczyło. Brak miejsca na wybiegu. Dobra. Jeszcze jakaś misyjka wskoczyła. No to super, dobra. Może coś się nam udało wykonać. Teraz zobaczymy. Sobie tutaj pogadają troszeczkę. No i dobra. Twoja nagroda dziesięć tego, pięć tysięcy, trzy tysiące. Pomożemy chyba mu te śmieci sprzątać, bo widzę, że nie dają rady tak szybko tego posprzątać. Powiem wam, awaria wskoczyła, ale widzę, że dodało mi przedmioty, więc, więc całkiem fajnie, że mi dodało te przedmioty.
E, tutaj tego, ja sobie tego chcę wyhodować na ten piąty poziom, który potrzebuję. Już mam czwarty, więc jeszcze jednego na czwarty i potem już lecimy z piątym. Nie wiem, czy akurat ten jest najszybciej by był do hodowania, czy może taki by był najszybciej. Ale jak tam już mam czwarty poziom, to już, już to hoduję tamto. Może mi się uda. Tego wiem, że kiedyś, kiedyś mnie głaskali czy coś, nie? Też nam coś, coś dostawaliśmy za to, ale teraz już chyba za to nic nie dostajemy. I tu trzeba zrobić porządne przemeblowanie w tym zoo. Dobra, te się nam będą rozmnażać, bo do misji też potrzebne. Całkiem fajnie, mamy czterdziestu siedmiu już, już tutaj można powiedzieć odwiedzających. Ciekawe ile, ile nam tutaj wyciągnie. A no tutaj podlewa nam te roślinki tak dosyć szybko. Ja nawet nie nadążam podlewać, a ona mi tutaj podlewa te roślinki, no to elegancko. Dobra, zerkniemy sobie, co jeszcze my tu mamy. E, powiększ wybieg pięćdziesiąt razy. Powiększyć wybieg. Hmm, zaczekajcie, to ja mam jakieś dinozaury. Mam te. Mam tego na przykład. Tego. One gdzieś tutaj mają ten wybieg swój. Trzeba by je było tylko znaleźć. Robimy w porządku na wybiegu i zobaczymy, o ile to by było trzeba powiększyć. Powiększyć wybieg trzy razy jedno miejsce. To wiecie co? Ja usunę tutaj to do magazynu, tak. I powiększymy im to trzy razy. Lecą mi tu wtedy o jeden więcej. Z tej strony powiększyć. A dobra, bo my tu mamy roślinki. <clears throat> Mamy z tej strony roślinki i muszę te roślinki wszystkie wywalić. I dopiero wtedy będzie szło powiększyć. Dobra. I właśnie o tym mówię, że fajnie to wygląda tymi roślinkami, ale jak nie macie zamiaru powiększać wybiegu ani nic takiego, ale jak chcecie powiększyć, no to wam to będzie przeszkadzać, tak? trzy. I dobra, powiększ jeszcze o trzy i jeszcze jeden wejdzie. E, możliwe, że nie będziemy tego wkładać, tylko włożymy sobie innego. O, dobra. I mamy. Tych już chyba więcej nie mam, tych dinozaurów.
Dobra, roślinek wszystkiego full. Tego mam jeszcze jednego. Ja nie włożyłem go? Nie, dobra. Chyba mi zwiesiło. Aha, dobra, i powiększyć. Miejsca ma za mało. No to tak samo wywalimy ten wybieg do magazynu. Tutaj temu powiększymy. Nie, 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 nie do magazynu. Tylko powiększyć o dwa za jeden. Dobra, jeden, dwa, trzy. To szesnaście tysięcy kosztowało mnie to powiększenie. O masakra. Dobra, ale znów się nam jakaś misja fajnie zrobiła. I co nam dali? Dali nam jedno korytko i tam jakąś nagrodę. Dobra, fajnie. I teraz ja mogę wstać. Czekajcie. A nie, to jest wybieg. Ja może mogę to jakiemuś dinozaurowi wstawić. Czekajcie, ja muszę... Dobra, nie będziemy szukać, który jest na takim skalnym tym. O, ten nie ma. Już mam. Elegancko, nagrodeśmy dostali i zaraz możemy ją użyć fajnie. No elegancko, bardzo mi się to podobało. I tutaj byśmy wstawili tego, którego nam tutaj gdzieś nadbywa. Gdzieś ja go tutaj widziałem. O, jest. No i są dwa. Zobaczymy, czy możemy mu coś wyposażyć. Drogi interes. Mogę mu kamyk wstawić. Kamyk wstawić. I nic więcej, bo wszystko jest za tutaj te odznaczenia. Nic więcej mu nie mogę wstawić. To dostał kamyczka. No i ma kamyczek. No i myślę, że dosyćśmy tu porobili w tym zoo. Postawiliśmy nowe dinozaury. W sumie ja wam powiem, nie wygląda to jak dinozaur, ale dobra, niech to będzie dinozaur. E, mamy nowe dinozaury. Udało się nam wykonać troszkę misji. Wypuść małego dinozaura. No to ja go muszę wypuścić małego. E, ja już chciałem kończyć, a tu widzę, że jeszcze mogę misję zrobić. Hmm. Łaskaj. E, sprzedaj. Kup. Kup. Sprzedaj. Uwolnij. O, wspaniale. Zaliczyło. No i następna misja. O panie, no trzeba było, trzeba było wypuścić, no co się pan martwi? No. Chciał polecieć sobie na wolność, a pan się martwi tutaj.
Dobra, niech sobie pogadają. Mm, ja cię kręcę, ale mi dali. Hoduj, wypuść małego dinozaura. Siadaj, jednego, dobra. Nowy wybieg, jednego wyhodować. No to to już troszkę potrwa. Ale tutaj mamy, siadaj trzecim poziomem. Tu wyhoduj tego. Pterodaktyla ja chyba posiadam, ale czy z trzecim poziomem? Nie, jest zerowy poziom. No i dobra, nie będziemy już więcej cudować. Jak się Wam filmiki tutaj z Dino Parku podobają? Zapraszam do komentowania. Kto nie subskrybuje, dajcie subskrypcję. Wyślijcie linka do gry znajomym, niech też zagrają, niech pooglądają, jeśli grają. No i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć Wam!